I kolejna przygoda, a dzisiejsza przygoda, tak jak widzicie na miniaturce, witam was w kolejnym odcinku. Jest oto ten kombajn Bolko, który będziemy zaraz rozładowywać. Myślę, że się uda. Ogarnąłem tutaj taką rampę, gdzie kiedyś tutaj też już rozładowywaliśmy, co prawda rozrzutnik, ale powinno dać radę tutaj. O, już zajeżdża. Kurczę, te ziemniaczki będzie czym kopać. Ciągnikiem już też zajechałem. Także w tym roku naprawdę ja tu muszę skierować do jakiej firmy Unii, jak i firmy Korbanek bardzo duże podziękowania, bo bez ich pomocy w tym roku byłbym daleko w plecy z robotą wszystkim. A tak, jakoś to wszystko idzie i możemy działać dalej, bo w tym roku naprawdę Saigon ostry taki, że nie pytajcie. A ciągniczek widzicie. Wszystko działa, wszystko fiura. Tylko laci jechać. A za chwilę zobaczymy, czy uda się to rozładować.
Tu idzie taśma do góry i tu wystawiasz to tu, to tu i tam, tam, tam.
Fajnie wytłumaczone. Możesz iść do Unii jako ten
I jestem przedstawicielem.
przedstawiciel i serwisant. Weź jeszcze raz wtedy powiedz co i jak. Bo mało było to zrozumiałe. Czekaj, bo tu jest furtka.
Tu są cycy od krowy.
O, krowie cyce.
Nie, krowie cycy są tam też.
O. No tam są kozie pipki.
Tak mi się to wydaje, że to tu chyba, nie?
No tutaj się kamienie odrzuca i tam wtedy ten, nie?
Tam, tam, tam. Przecież ty będziesz miał więcej kamieni niż ziemniaków.
No pewnie jo, a będę miał kamienie zebrane. No i dobra, co będziemy zjeżdżać? Filip przyjechał chyba z hakiem, bo ja nie wziąłem haka. O.
To już stop.
To jest stop? Nie.
Ubezpieczenie.
Patrz, to ja pociągnąłem.
No i teraz już masz po zbieraniu.
Dobra. Dobra. Zamykamy. Teraz trzeba nawrócić. Kurde, nie otworzę przez...
O, git.
Tak to powinno.
Może ja. Da radę?
Powoli.
Trzeba dźwignąć.
Dźwignij.
W drugą stronę!
Weź to ręcznie podnieś.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja kiedyś takie przy zegarku nosiłem.
Chyba ciężko idzie.
Jeszcze, jeszcze Filip. To już koniec.
Nie, weź podnieś, Kazik. Musisz prosto.
I od tylko teraz trzeba będzie przesunąć, bo już nie idzie podnieść nóżki, nie?
Ale musisz...
I od tylko, że to i tak zejdzie, nie? Dacie radę przesunąć? O! Bo to nie da rady. Ja czekaj, spróbuję jeszcze raz.
No trochę tylko.
No.
A pan w sumie by mógł też się niżej trochę, ale dobra.
Czekaj, jeszcze.
Jeszcze do prawej.
Jeszcze Kazik.
O, teraz jo. Teraz prosto. Jo, i
Ale jak tata w moma.
do tyłu.
O.
Jest.
Jest git. Dobra. Jest pięknie.
Uj.
O.
Aha, do przodu.
To przez nie przejedzie.
No.
Jo? Dobrze? Nie, chyba. Tam jest dobrze? Headerem nie zaprę? Jest dobrze? Kurde.
No jest bajlando. Jo. Już sprzęt postawiony, już częściowo rozłożony i dojechał do nas przedstawiciel jeden, jak i drugi z Unii.
Tak, witam, dzień dobry, Łukasz Jankowy z tej strony. Jestem product managerem w firmie Unia i zajmuję się całą linią ziemniaczaną, a także linią zielonkową. W dniu dzisiejszym, tak jak już wcześniej pewnie było wspominane, będzie prezentowany kombajn Bolko do warzyw, w szczególności do ziemniaka. No, wyposażony on jest tutaj, może zaczniemy od pierwszej części, czyli tak jak możesz tutaj skamerować dokładnie, pokazać wszystkim, jak to tu wygląda. Zaczep hydraulicznie rozkładany oczywiście jest. Stopka, wiadomo, w trakcie postoju oczywiście możemy sobie ją opuścić i wtedy ciągnik odczepiamy. Kolejnym elementem najważniejszym to są światła, oczywiście też posiada.
Światełka muszą być.
Światełka muszą być, po tym no niestety po drodze nie możemy jeździć, nie?
Tak, tak samo bez uprawnień też nie możemy jeździć.
No nie, no bo jak to bez uprawnień? Później policja cię złapie i koszta niepotrzebne.
Tak.
Kolejna rzecz. Możesz tutaj sfilmować, jak wielki jest
O, to jest moja ręka, moja wielka, wielka ręka, a to jest jeszcze większy ten walec.
ten wał. Tak, dokładnie. Czyli on, że tak powiem, tak, walec kopiujący, który kopiuje teren, a zaraz za nim znajduje się płytkowy taki zestaw płytek podbierających, nie?
To jest walec kopiujący.
Czyli on podbiera całą ziemię razem z bulwami i z łętami oczywiście, jeżeli są. Jeżeli jest urodzaj, no to wiadomo, tych łętów najlepiej, żeby one były skoszone wcześniej, no żeby nie pojawiała się duża warstwa zielona po prostu też na kombajnie.
No,
Oczywiście to tam kombajn sobie z tym poradzi, ale wygodniej też będzie dla nas. Czyli cała ziemia razem z bulwami zostaje podebrana i następnie pierwszym przenośnikiem jest to przenośnik, to jest prętowy z otulinami. Jest on wyposażony jeszcze w takie gumowe, jak tutaj sobie zobaczysz, pręty, które oczywiście co drugi możemy sobie zdjąć, nie? Także
a wtedy się zwiększa szczelina między prętami.
tak, większa się szczelina, o, ale no pokazuje, że jest to możliwe, tak? Możesz to zdjąć.
No tylko, że jakby był teraz by zdjął co drugi ten pręt, to by 50% ziemniak by przypadał przez taśmę. W tym roku jest kicha totalna, ale trzeba to zebrać.
No tak, no to zostawiamy tak jak jest.
Tutaj oczywiście z tej strony, jak zauważysz, to jest taka wajcha.
Już się tym bawiłem ogólnie.
Bawiłeś się, no to jak widzisz, no to co?
Tak, także wiem, co to jest. Regulacja wytrząsacza.
No i super, dokładnie.
No widzisz.
Tutaj sobie możemy, o, leciutko to wchodzi, możemy sobie wyregulować odpowiednio.
Jaką siłę ma to mieć to wytrząsanie.
Tak, jak mocno ma wytrząsnąć tą ziemię.
Tylko że w tym roku jest bardzo sucho i jest ta ziemia mało zwięzła, także nie będzie żadnych brył, także myślę, że to na minimum.
No zobaczymy oczywiście na polu, tak.
Zobaczymy jeszcze w trakcie. Tak.
Kolejnym elementem, no to żeby ziemniaki się oczywiście nie cofały i to są takie przysłony. Jest jedna i tutaj jest zamontowana druga. I to oczywiście prowadzi te ziemniaczki całe z łętami tutaj nam do góry. No i u góry jest ten tak zwany separator łęcin, nie? Czyli o co on powoduje? Powoduje to, że wszystkie te łęty zielone zostają tutaj wciągnięte w te rolki i odseparowują oczywiście ziemniak od tych łęcin. I on tutaj już czyściutki ziemniak wpada na ten przenośnik. No on jest taki
Jeszcze taki nieużywany.
nieużywany, no nowiutki.
Ale przejdzie przez te nasze egipskie czarnoziemy, to będzie wyślizgany.
Przejdzie tak, dokładnie. No i co? Ziemniaki są przekazywane tutaj na separator ten palcowy taki.
A ten separator co separuje?
No tutaj oczywiście możemy ustawić wysokość i on separuje frakcję ziemniaka. Czyli jeżeli ustawisz sobie w zależności jak tam tutaj tymi dwoma wajchami, wyżej, niżej,
A, rozumiem. Czyli co, te odpady po prostu nam zostają na polu.
idą na pole, dokładnie.
A, to super.
A ten ziemniak, który cię, że tak powiem, interesuje.
To czyli teraz tak jak tutaj obracamy i ustawiamy wysokość tych tutaj.
Tak, dokładnie. Z jednej i z drugiej strony, nie? I tutaj się zmienia wtedy ta wysokość.
O.
Tutaj możesz sobie zerknąć kamerką, o.
No.
Widzisz tutaj.
No elegancko.
No elegancko, dokładnie.
Teraz ja już wiem, do czego to jest. Ja myślałem, że to kamienie tam jakoś wybiera, ale ja cały czas szukałem jakiegoś automatu do wybierania kamieni, ale tutaj półautomaty będą musiały, tu jeden i tutaj drugi będzie ten półautomat do wybierania kamieni, także...
No wszystko.
<laughs>
Tak. Podest przebierczy, czyli tutaj możesz wejść pierwszy.
O, to ja tutaj na fotelu sobie usiądę.
Tak, możesz sobie tam wejść, usiąść, jest wygodne
O, ale fajnie, tu ja bym jeździł.
siedzisko, tam można sobie siedzieć już spokojnie. No i co? I ziemniaczki trafiają tutaj do nas. Jadą tutaj po tym przenośniku. No i tutaj oczywiście możemy wyrzucać to, co nam niepotrzebne, czyli na przykład jakieś kamyczki, kamienie, czy tam zobaczymy jakieś mocno uszkodzone ziemniaki, możemy tu wyrzucać i one, zauważ, po prawej stronie trafiają do takiego zbiornika.
Mhm.
I ten zbiornik jest oczywiście ręcznie opróżniany, mechanicznie, tak, tą dźwignią tu otwierasz, o, bo to świeże, widzisz, no, bo to świeżutko jeszcze, tak.
Tu tą dźwignią. Ała, ale się uderzyłem. Trzeba uważać. Ale o, jest tam przełamanie. O, i zabezpieczone.
No oczywiście gdzieś tam na skraju pola sobie możesz je no to opróżnić po prostu, nie?
Ja widzę, że ty chyba nie jechałeś przez moje pole.
No chyba będzie u ciebie co 100 metrów.
Co 100 metrów. No bardziej powiedziałbym co 50, <laughs> ale zobaczymy.
No i kolejnym elementem, już prawie ostatecznym, no to jest ten taki płytkowy, można powiedzieć.
Walec.
On jest odnośnie...
A ten co separuje jeszcze mniejsze te ziemniaki, one co?
Tak, tak, jeszcze te co zostały, no to tak.
I zostają na polu. Dla sarenek. Ile jejelni.
Do sarenki. No i kolejnym elementem już ostatecznym, no to jest wyrzut tego, tak, wyrzut tych ziemniaków do zbiornika i one tam już się kumulują.
Przenosić do zbiornika.
No i w momencie już napełnienia tam, jak widać, jest mechaniczna korba, gdzie rozkładamy.
Właśnie tam, o tam, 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 tam.
No i dobra.
Idziemy zobaczyć, jak ta korba tam działa. Korba bokiem.
Korba bokiem. A tu jest taki nawet korba bokiem.
O.
No i tutaj możemy sobie to podnieść, nie? Bardzo lekko to idzie. Wiesz, chcesz spróbować?
No na przekładni.
Spróbuj.
No pewnie.
Leciutko. Dobra, dobra, co?
O!
Jak śniadania nie jadłeś, to nie masz siły, no.
Ale.
No dlatego.
Nie, nie, nie idzie źle.
Nie idzie źle. No i w drugą stronę wiadomo, to idzie jeszcze lżej, no bo się rozkłada, nie?
No. Aha. A tu jeszcze jest na przekładni tego. Tu jest, o. To dwa razy lżej idzie. Jakby jeszcze jeden bloczek założył, to by jeszcze lżej szło. Ale już to nie potrzeba.
No i te ziemniaczki też, zauważ, jak tu spadają, to spadają właśnie też na tą gumę, nie? Czyli nie
Ale to zawsze musi być tak ustawione. Tą gumą w tamtym miejscu.
Tak. No, żeby to nie uszkadzało tych ziemniaków po prostu, nie?
No, on zawsze spadł na tą gumę, a wtedy ty wiadomo, jak ty Tak.
Amortyzuje, nie?
No i jadę już w pole. Z tyłu mnie, o, kombajn. Coś pięknego. Piękna sprawa. Także widzimy się już na polu. Z tyłu ekipa jedzie. Jest git, jest pogoda, jest wszystko. No i dobra, jesteśmy już na polu i teraz trzeba tutaj go przygotować na to, aby przede wszystkim pokazać mi, jak to się robi, bo ja tu jestem zielony w tych tematach.
Znaczy, jaki zielony? No jak? Pole masz? No to jak?
Ale widziałeś, co tu się dzieje?
No widziałem, no widziałem.
No, tu chyba 50% jest zeżarte. Trzeba gdzieś się uśmiechnąć dookoła Łowieckiego i...
No trzeba, no nie ma wyjścia, no.
No masakra jest. Bo aż tak zarośnięte one nie są.
No zobacz, co się dzieje.
No tu były kopane, nie? Tutaj miałem jeden rządek wyjechany. Ale tutaj to o.
Wszystko jak wygląda jak... No i to w żaden sposób się ani tego nie ogrodzi, ani nic, bo to nie dziki, tylko sarny i jelenie, nie?
No tak, tak, tak.
I zawsze w tych najlepszych miejscach, nie?
Ale te piękne kamienie tutaj widzę masz.
No tutaj to jest nic, nie? Tutaj to jest nic, tam dalej, tam jest aż biało.
No.
Zobaczymy, ile tutaj będzie ziemniaka. Z gryki tu...
Nie będzie ziemniaka w ziemniaku.
No, gryki ani warto jechać, bo też wszystko zjedzone. Coś tu jest, ale to wszystko jest, o, puste. Także to będzie też zaorane. No i co, jedziemy, co, kierowniku?
Tam najciekawiej wygląda w ogóle od tamtej strony.
Od tamtej strony?
Nie?
No ja tu tak sobie wjechałem.
Zaczynać od tego względu, że mamy
To
wyory.
No najlepiej by było.
ja może popatrzę tylko, jak to się robi. Albo usiądę na taśmie najlepiej. O.
No usiądziemy razem.
O. A tu kierowcę mamy.
Jak robota, to robota. Kierowcę mamy.
No, to jedziemy.
No to jedziemy, no.
No jedziemy, będziemy patrzeć, jak to idzie. Chcę zrobić rzut oka tutaj na żyto. I ogólnie wam powiem, jestem zdziwiony, bo tam nad lasem już prawie schodzi zboże, a tu chcę zobaczyć tu, gdzie jest trochę więcej słońca. I no, nie wierzę temu, co widzę, nie? O, że to jest prawie na wierzchu. A to jest, dzisiaj mamy, ale jakie ładnie ukorzenione. Dzisiaj mamy wtorek, a w soboty było siane, to jest tak. Sobota, no, ja nie wiem, czy nie, sorry. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, 4 dni. To jest piąty dzień, jak to będzie wschodzić. O. Masakra. To już mam tu uwalcowane. Chciałem to jeszcze uwałować, ale tego już tu nie uwałuję. Masz tam miejsce dla mnie? Zaraz zobaczymy, jak ten Bolko. A weź może usiąść tam, gdzie jesteś mniejszy. Albo to obniżymy, bo to idzie, tutaj jest fajna regulacja, zauważyłem. Dla mnie.
No i to ja mogę siedzieć już tu jak.
No to usiądź, to jesteś...
Czy ty chcesz?
Nie, to usiądź.
Tak?
No.
Pozwalasz mi?
Jesteś gościem, to wiesz.
Fajnie, dziękuję.
Ja to mogę postać, ja się dość nasiedziałem. Ja tu, kurde, jeszcze dzisiaj się nasiedzę do nocy, wiesz, w ciągniku. O, ja to się można oprzeć. No ale beka to wybiera wszystko. A, trzeba wybierać kamienie.
O, panie, do roboty!
No i się zaczęło. Ja pierdolę. Wolniej. A idzie tą taśmę zwolnić.
Nie kamieni, no.
Tą taśmę idzie zwolnić.
Trzeba robić, panie.
No kurde, przecież tego nie wybierzemy.
Zobacz.
Zostaw trochę dla mnie.
No masz dalej. Ale beka. Ale ogarniam temat. Ciekawe. Nie za chyżo! O nie, kurwa! Wolniej!
Dobrze! Wolniej!
O!
Zrobiłem.
Ja nie mogę.
O, zaraz most będzie pełen.
O kuźwa.
Tu je wyrzucać? Gdzie?
Ja myślę, jedną linię taką zrobimy, nie?
Ale co, tutaj gdzieś?
No na polu, nie? Jak będzie pełen, to mniej więcej jedną linię robimy i tyle, nie? Więcej...
Zostaw trochę dla mnie.
No, ciekawe. Masz. Ładne te kamienie, nie? Łukasz, wybieraj kamienie!
Czekaj! Kamienie muszę wyrzucić.
Dawaj, Łukasz! Ła, małego przytrzasnąłem. Ja nie mogę. Idziesz zrobić wolniejszą taśmę?
No, to chyba weź. Będę musiał wolniej jechać, bo mam dużo kamieni.
No.
Bardzo. Same kamienie trochę.
Ja nie mogę. Wolniej! Ja nie mogę, przecież same kamienie są.
No, same kamienie trochę.
Wolniej!
Wolniej, bo same kamienie! Więcej kamieni niż ziemniaka. To ty może kamienie tu posadziłeś.
Masakra.
Jakbyś miał mniej kamieni, to by było...
Wolniej! Weź wybierz te kamienie.
Ale to jest najwolniej.
No tam nie ma mniejszego biegu?
Na jedynce.
Ale tam są trzy zakresy.
No, to pierwsze wjeżdżałem na M, nie?
No.
M nie wiem, co oznacza. Później wziąłem...
L.
Co?
L. Na LC.
Na L wziąłem i na jedynce jest, na L teraz.
Kazik nie nadąża kamieni wybierać.
Ile tam tych kamieni jest?
No drugi ten, tam jest, zobacz.
Ja pierdzielę.
No, to są same, ja mówię, on posadził kamienie czy ziemniaki? Bo on mówi kamień.
No jest masa.
Jest masa. Jest urodzaj. Ja nie mam.
Zobacz, jakie ładnie ziemniaki.
No, ładne, nie?
No.
Na obiadek będą.
No.
Ja nie mogę. Tu będą trzy osoby musiały być.
I ale kamienie masz. Gdyby tyle kamieni nie było, to nie było problemu.
No. No tak. To jest, żeby nie był problem, a to jest problem kamienie są, nie?
No.
To już wszystko ładnie, pięknie, tylko kamienie.
No ja już mam prawie cały ten zbiornik.
Tak? Może tu tylko jest tyle kamieni. A gdzie są ziemniaki?
No, na razie kamienie same mam.
Tak by jeszcze spoko było. Ale jakie ładne, czyste ziemniaki, nie?
A, zobacz, czyściutkie są, naprawdę.
No. O, teraz to w miarę nadąża się, nie? Tutaj jest problemem wydajność, tylko że kamienia.
Tak.
Makabra.
Przynajmniej pozbierane kamienie będą. A tu ziemniaka nie ma, ziemniaki wszystkie wywalone, nie? Samo. Dwa przejazdy zrobione, na dzisiaj wystarczy. Dzisiaj tylko aby to uruchomić i zobaczymy, ile tu jest ziemniaka tutaj na pace. No, jak się go wykopie, nie jest aż taki zły, co?
No, super.
A wiesz, jakie smaczne są?
Tak?
Będziesz chciał spróbować, wziąć sobie?
No oczywiście, no pewnie.
No zaraz będziemy pakować i zobaczysz, naprawdę smaczne.
Spróbuję.
W tym roku pierwszy raz mam galę, bo to jest gala akurat. I jest bardzo smaczny.
No,
Najsmaczniejszy ziemniak, do którego dotychczas jadłem, nie? I w przyszłym roku będę chciał dużo więcej i w zasadzie i gala będzie i tylko gala i wineta, nie? I to wszystko.
no i super.
Dwa najbardziej chodliwe ziemniaki. No, uruchomione, wszystko działa. I co, będziemy startować jutro, nie?
Oczywiście.
Także co, my się już powoli żegnamy, kończymy ten odcinek i widzimy się już jutro, gdzie jutro ten cały areał będzie wykopany i zostanie potem wspomnienie i kupa kamieni.
Pierwsze kamienie.
Ziemniaczków.
No, ziemniaków to właśnie wielkie gówno jest, więcej kamienia jest niż ziemniaków. Także co, kończymy, do jutra, trzymajcie się, cześć.
No.
Aha.